Hej, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj znowu zastępuję maskotkę kanału, ponieważ nie wiem w sumie czemu, ale ją zastępuję. Przychodzimy dzisiaj do Was z filmem. Yy, no, to jest pierwszy film z serii yy, Moja kolekcja. Yy, nie wiem, nie wiem czy ile jeszcze będzie tych filmów, ale wiem, że ogólnie jest taka kolek- jest taka seria Moja kolekcja i będzie tych filmów chyba więcej. A więc pierwszy film to moja kolekcja, ogólnie nasza kolekcja całego kanału, ale się nazywa Moja kolekcja. No, no i dzisiaj mamy moja kolekcja figurek z jajka niespodzianek, tych zabawek. A więc ogólnie ona jest taka, jest ich ogólnie więcej, tylko mam gdzieś w jakichś pudłach. No, ogólnie nie liczyłam, ile ich jest, ale dwadzieścia osiem elementów. Mam ogólnie więcej, tylko że po prostu mm, są w jakichś pudłach i nagram jeszcze jedną taką moja kolekcja jajka niespodzianki. I będę miała yy, figurek z jajek niespodzianki. Ja będę miała, jak znajdę wszystkie. No. Nie wiem, czy wiecie, że teraz też ogólnie są jeszcze smerfy w jajkach niespodzianek, a te dla dziewczynki są lalki Barbie. No ogólnie, to takie malutkie, nie? Barbie. Dobra, więc chodźmy na ostatni rząd. W ostatnim rzędzie mamy zwierzątka. Rząd zaczyna kotek, potem mamy misia z jakimś kubkiem takiego misia kelnera. Potem mamy pieska, kangura i renifera. On, ten kangur i renifer są ogólnie z tej samej serii. Następnie mamy yy, następnie mamy yy, figurki z bajek. Yy, mamy pierwszy rząd, pierwszy ten rząd rozpoczyna Kung Fu Panda. Mamy dwie bajka Kung Fu Panda. Mamy dwie Kung Fu Pandy, potem tego żółwia z Kung Fu Pandy, który robi coś takiego. Już biorę żółwia. O, ten żółw tutaj ma są taki przycisk i on robi coś takiego.
Ogólnie, nie? O. I ta rączka jest też wyciągana, ale jedną ręką. O, no, wyciągnęłam, bo mam jedną rękę na razie tylko, bo drugą trzymam aparat. No i ja nie umiem teraz wsadzić żółwiowi ręki. Wiem, że to może być nudne. Ta akurat część, więc możecie pominąć, jak wkładam żółwiowi rękę. Poczekajcie. Okej, już żółw ma rękę. No. I następny, następna bajka to jest Bob Budowniczy, ten kot. Y, potem mamy z myszki Miki, myszkę Miki grającego w piłkę nożną, Kubuś Puchatek, bajka. Yy, I szkół tego Kubusia Puchatka mamy naszego prosiaczka, ze Smerfów mamy Mondrale i minionki. Yy, nie pamiętam, który to był minionek, bo ja nie umiem zapamiętać. Zapamiętać ich nazw. Następnie mamy z bajki Angry Birds te trzy ptaki, yy, te trzy ptaki yy, niebieskie. Potem mamy z, nie z bajki, ale mamy tego Danonka. On nie jest z bajki, ale stwierdziłam, że mogę go tam dać. Następny rząd to są tu mamy dwa potworki. Yy, ten potworek tak się tu otwiera. Następny potworek to taki, który nic nie robi, tylko tak kręci głową. No i taki potworek. Jeszcze mamy takiego z kostką, z tutaj cyferką trzy. I autko. Autko nie jest potworkiem, ale dałam autko tutaj, bo nie wiedziałam, co zrobić. Następny rząd to jest rząd takich zabawek, do których nie mam elementów, gdzie zgubiłam. Tu mam jakieś kręgle, tu mamy piłeczkę, tu maszynę i kręgielka mamy też. Tu mamy tą laleczkę, do której nie mam spodu.
Yy, następnie mamy samą sukienkę. Yy, od Gargamela jest to sukienka. Paletkę jedną, powinny być dwie paletki plus piłeczka. I to się zakłada o tak tu na palec i można grać kimś. Tu mamy z tego dużego kinder jajka niespodzianki yy, takie zaczepki na jakiś łańcuszek, takie buziaczki i tą laleczkę, yy, bo ogólnie miałam więcej, tylko dlatego to dałam tutaj, bo miałam tego więcej, ale zgubiłam. No i pierścionek Hello Kitty, uhuhu. Hello Kitka, takie serduszko. Dobra. Dobra, więc dziękuję za obejrzenie odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i nie hejtujcie. Pa!